Cześć dzieciaki! To już trzecie nasze spotkanie w ramach ekowakacji w bibliotece. Trzecie ekogierki. A w co dzisiaj zagramy? Oglądajcie filmik do końca. No to zaczynamy. Trzecia część ekogierek Zaczarowany zamek, ukryte obiekty. Witaj, nazywam się Ania, pokażę Ci, jak grać w tę grę. Na początek powinieneś poszukać obiektów wymienionych w menu na dole i kliknąć jeden z nich. Pióro wieczne, tutaj. Brawo, jeżeli kiedykolwiek napotkasz problemy ze znalezieniem ukrytego przedmiotu, powinieneś znaleźć je z łatwością, używając podpowiedzi. Czyli tutaj są podpowiedzi. Teraz świetnie, jeżeli obiekty są dla Ciebie za małe, możesz przybliżyć obrazek. Dobra, to już wiemy. Po przybliżeniu obrazka możesz z łatwością poruszać nim, przesuwając palcem. Tak. W każdej chwili możesz przywrócić obrazek do oryginalnego rozmiaru, oddalając go. Okej, dobra robota. Robota, opanowałeś wszystkie lekcje. Teraz twoja kolej na szukanie reszty ukrytych przedmiotów. Zaczynajmy więc. Granat. Tu jest granat. Figura szachowa. Żaglowiec, kamera monitoringu. Kamera monitoringu. Żaglowiec będzie tutaj. Figura szachowa. Jest. Ile dostaniemy gwiazdek? Jedną? O, dobra. Musimy jeszcze raz tutaj. Figura szachowa, żaglowiec, kokos. Kokosik jest tutaj. Żaglowiec jest znowu tutaj. Figura szachowa. Czekajcie. Widzicie gdzieś figurę szachową? Albo jest taka malutka. Tu jest. Dobra. Rękawica robocza. Tu jest, o tu. Aha, dobra, to na razie to te poziomy się zwiększają. Idziemy dalej. Jeszcze raz tutaj.
Pióro wieczne, pizza i pies. Piesek jest tutaj. Pizza jest tutaj. Pióro wieczne będzie tutaj. Hamburger tutaj. Figura szachowa tutaj. Żaglowiec tutaj. O, najlepszy wynik. Tu chodzi o szybkość, kochani. Tu chodzi o szybkość. Dobra. Ale nie zawsze widać wszystko na pierwszy rzut oka, nie? I jeszcze raz. Gotowy, idź. Skrzypce, samolot, róża. Samolot. Skrzypce. But. Róża. Gdzie jesteś, róża? Czy wy widzicie różę, grzyb? Pizza. Ślimak, ja się skupiam na tym. Dobra, ślimak. Biorę podpowiedź. Grzyb. Grzyb, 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 grzyb. Pióro wieczne. Dobra. Róża. Róża. Ślimak. Ślimak jest tu. Pizza jest tu. Dalej nie widzę róży. Tu, a tu jest, bo żółta. Dobra. I gramy jeszcze. Gotowy, idź. Anioł, Buda, kukurydza, kukurydza, Budda. Anioł. Tu jest aniołek, krzesło. Figura szachowa, siekiera, kapelusz, samolot, telewizor, skrzypce, siekiera. Tu jest siekiera. Dobra, już prawie kończymy. Kontynuuj. Nie teraz. Ślimak, granat, granat, ślimak, anioł, winogrona, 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 róża, czołg, hamburger, rękawica, klucz wiolinowy, winogrona, grzyb, Kokos, Buddha, winogrona, klucz wiolinowy, winogrona, klucz wiolinowy. Dobra. I ostatni raz. Gotowy, idź. Siekiera, kot, akordeon, kot, siekierka tutaj była, akordeon tutaj, pies tutaj, zegar tutaj, nie, to jest kompas, dobra. Zegar tutaj, kot, kot tutaj, samolot tutaj, pędzel. Będzie jakiś mały pędzel. Tarcza do rzutek, kamera monitoringu, pędzel, granat, butelka z lekarstwem, ślimak, pędzel, podpowiedź tutaj, dobra. Dziękuję bardzo za uwagę i za dzisiejszy odcinek, że byliście tutaj ze mną. Do zobaczenia, pa pa!